Nie tylko słońce, ale i sportowe emocje rozgrzewały zawodników na turnieju siatkówki plażowej Leśna Plaża Zabrze 2022, który odbył się na kąpielisku leśnym Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Świetna zabawa i o to w plażówce chodzi. Dla graczy, którzy grają na hali, to plażówka to jest najlepsze, co może być, żeby się odprężyć i spędzić aktywnie czas.
Dwudniowy turniej odbył się w systemie brazylijskim dla 16 zespołów.
W turnieju par męskim są 32 osoby, tak samo jest 32 osoby w turnieju mixtów, razem 64. Plus cała organizacja, no jest tu trochę tych osób też do pomocy, więc jest spora ilość osób związanych z tą imprezą.
Wszystko dopracowane było na piątkę, nawet pogoda, dlatego frekwencja, jak i umiejętności zawodników były wysokie.
Rywalizacja jest ogromna, są ludzie z całej Polski praktycznie. Jeśli chodzi o sam turniej, to organizacja jest, myślę, że na najwyższym poziomie tutaj w okolicy. To myślę, że nie ma lepszego turnieju niż tutaj.
Bardzo wysoki poziom, są ludzie z Plus Ligi, jak i z krajów zagranicznych przede wszystkim i z pierwszej ligi, więc poziom jest na bardzo wysokim poziomie.
A w szlifowaniu swoich umiejętności pomagają
Przede wszystkim chęci. Jakieś zaangażowanie i chęci najważniejsze.
Zawody siatkówki plażowej na kąpielisku leśnym odbyły się już po raz szósty. Zawodnicy stoczyli na boisku prawdziwy bój o zwycięstwo, ale tu przede wszystkim każdy z nich liczył na
Dobrą zabawą, spotkanie się z gronem znajomym, ponieważ akurat mój partner, z którym gram, jest z Białegostoku, więc mam okazję się z nim zobaczyć oraz innymi kolegami, no i wiadomo, spędzić miło czas.